Siemanko, siemanko. Dzisiaj wam pokażemy namiot. Zamówiliśmy namiot i dzisiaj go złożymy wam. Jesteśmy na fajnej miejscówce. Przy okazji łowimy ryby i będziemy się zajmować rozkładaniem namiotu. Zobaczcie, taki namiot. Namiot moro. To ma być namiot dwuosobowy, ale coś tutaj nie jest napisane, że to jest dwuosobowy. Nie wiem dlaczego. A nie, jest zaznaczony, że na trzy osoby jest ten namiot. Jak możecie zauważyć, miał być dwuosobowy, jest trzyosobowy. Ciekawa sprawa. Namiocik ładnie złożony jest. Jak możecie zauważyć, w taką torbę na ramię. Ładny kolor. Moro. Będziemy go rozkładać powoli. Śledzie są. Patyki są. Co to? Ochrona na okno pewnie. Opa. No. Zobaczymy. Zobaczymy. Ładny materiał jest. Fajny. Tak to wygląda. Opa. Zobaczymy po rozłożeniu, jak będzie wyglądał. Szybko go rozłożyliśmy. Tak wygląda. Mają dwa kije składane po bokach. Ładne mocowanie jest tutaj, możecie zauważyć, na kijki oraz dodatkowe dziury są na śledzie. Teraz będziemy montować śledzie. Tu mamy takie okno, specjalne zaczepy na gumki. O, w ten sposób zaczepiamy.
Żeby nam tutaj na łeb nie padało. O, tak. W środku. Niby namiot na trzy osoby, ale to chyba nie jest na trzy osoby. Jak możecie sami zauważyć. Wejść można, położyć się można, no. Ale trzy osoby? Nie wiem, na dwie osoby. Szybki numerek i do wody, jak to się mówi. O. Siatka na muchy, na komary jest. Także pasuje wszystko. O. Ta. Ładnie się komponuje z otoczeniem. Także ja jestem na dzień dzisiejszy zadowolony. Mam nadzieję, że nie będzie przemakał. Że nie będzie przemakał. Cena takiego namiotu, ja go kupiłem za dwadzieścia osiem euro plus dziesięć euro wysyłki. Także zapłaciłem łącznie trzydzieści osiem euro. Aż trzydzieści osiem euro. Miał być on dwuosobowy, ale jest tutaj napisane, że to jest dwieście na sto pięćdziesiąt, sto dziesięć, że niby trzy osoby, ale chyba trójka dzieci, a że trójka dzieci. Oczywiście chińszczyzna, jak wszystko w dzisiejszych czasach jest produkowane w Chinach. Tak to ładnie wygląda. Cztery sztuki śledzi, żeby nam wiatr nie porwał namiotu. Ta, tutaj śledzia wbijamy. O, hop. Trzeba go trochę naciągnąć. Tu jest drugi śledź. O, śledzie. Takie druciki, jak możecie zauważyć, że to są druciki. No ale ładnie się wbijają. Wystarczy naprężyć namiot. O. I czwarty śledź.
Jest wbity bęk. Tak się prezentuje. Aż tak się prezentuje. Można się schować w razie W. Także czy polecam? No polecam, no. Pierwszy raz go rozłożyłem. Jest ok. Jest łatwy w obsłudze, w składaniu. Za wiele tych części nie ma. Także mam nadzieję, że będzie dobrze służył. A że będzie dobrze służył. Jeżeli filmik Ci się spodobał, subskrybuj kanał, skomentuj dla lepszych zasięgów. Pozdrawiamy.